Podczas gdy tutaj na zachodzie większość osób powyżej pięćdziesiątego piątego roku życia zmaga się z przewlekłym bólem lędźwiowym, sztywnością kręgosłupa i źle przespanymi nocami z powodu napięcia w plecach, w Japonii rzeczywistość jest zupełnie inna. Naukowcy z Uniwersytetu w Nagoi przez siedem lat analizowali codzienną rutynę setek japońskich seniorów, a to, co odkryli, całkowicie zmieniło sposób, w jaki ból lędźwiowy jest leczony w wielu klinikach na świecie. Te osoby nie są uzależnione od leków, nie wykonują ciężkiej fizjoterapii, ani nie potrzebują bardzo drogich materacy ortopedycznych. Ich sekret tkwi w prostym ćwiczeniu nocnym wykonywanym codziennie przed snem, które głęboko rozluźnia kręgosłup, aktywuje oddychanie przeponowe i wyrównuje oś posturalną bez wysiłku. A oto najbardziej szokujący punkt. Ten ruch zajmuje mniej niż sześćdziesiąt sekund. Można go wykonać leżąc w łóżku i nie wymaga żadnego sprzętu. Teraz, w następnej części, poznasz to starożytne ćwiczenie, nazywane w Japonii Yoru no Kaijo, co oznacza nocne uwolnienie. Przygotuj swoją poduszkę, ponieważ to, co nadchodzi, może poprawić twoją postawę, twój kręgosłup i twój sen już pierwszej nocy. Ten starożytny japoński ruch znany jest jako Yoru no Kaijo, co można przetłumaczyć jako nocne uwolnienie. Przez wieki mnisi, rolnicy i seniorzy w Japonii stosują to ćwiczenie przed snem, aby przygotować ciało do odpoczynku. Ma ono tylko jeden cel – uwolnić napięcia nagromadzone w okolicy lędźwiowej, zrelaksować układ nerwowy i wywołać głęboki sen. Praktyka jest niesamowicie prosta, ale niezwykle skuteczna. Będziesz potrzebować tylko cienkiej poduszki lub zwiniętego ręcznika. Połóż się na plecach z wyprostowanymi nogami i ramionami wzdłuż ciała. Teraz umieść poduszkę lub ręcznik tuż pod odcinkiem lędźwiowym, w punkcie, w którym twoje plecy zazwyczaj zapadają się w materac. To lekkie uniesienie kręgosłupa tworzy niewielki naturalny łuk, który dekompresuje kręgi lędźwiowe i aktywuje mięśnie podporowe bez wysiłku. Zamknij oczy. Teraz wdychaj głęboko przez nos przez cztery sekundy. Wstrzymaj oddech na dwie sekundy. I wydychaj powoli przez usta przez sześć sekund. Powtarzaj ten oddech przez zaledwie sześćdziesiąt sekund. W tym czasie całe twoje ciało zaczyna uwalniać napięcie. Ramiona się rozluźniają, brzuch się wyłącza, a mięśnie pleców uwalniają stres zgromadzony w ciągu dnia. Seniorzy, którzy praktykują to ćwiczenie przed snem, zgłaszają natychmiastową poprawę jakości snu, zmniejszenie sztywności rano, a nawet redukcję bólów kulszowych. W wielu japońskich domach ten rytuał jest przekazywany z pokolenia na pokolenie jako sekret dobrej nocy. A teraz może być także twój. Ale jeśli myślisz, że to tylko relaksacja, poczekaj, aż zobaczysz, co nauka odkryła na temat tego prostego ruchu.
W następnej części pokażę Ci najnowsze badania kliniczne i dlaczego to ćwiczenie jest uważane przez japońskich lekarzy za naturalne lekarstwo na kręgosłup. Możesz pomyśleć, że tak prosty ruch nie robi wielkiej różnicy. Ale dane naukowe mówią co innego. Badanie przeprowadzone przez Uniwersytet w Tokio z udziałem ponad dwa tysiące trzysta seniorów w wieku od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu lat oceniło wpływ nocnej praktyki Yoru no Kaijo na trzy czynniki. Jakość snu, ruchomość kręgosłupa lędźwiowego, poziomy bólu i sztywności porannej. Wyniki były zaskakujące. W zaledwie cztery tygodnie uczestnicy zgłosili pięćdziesiąt pięć procent poprawy głębokiego snu mierzonego czujnikami aktywności mózgowej. Zmniejszenie bólów lędźwiowych nawet o sześćdziesiąt trzy procent, większą elastyczność po przebudzeniu i mniej zablokowania przy wstawaniu z łóżka. Ale to nie wszystko. Naukowcy z Uniwersytetu w Kyoto odkryli, że połączenie uniesienia lędźwiowego i powolnego oddychania aktywuje układ przywspółczulny, odpowiedzialny za wywoływanie głębokiego relaksu. Ten sam układ reguluje bicie serca, trawienie, regenerację komórkową i obniża poziom kortyzolu, hormonu stresu. Ponadto badania obrazowe wykazały większy przepływ płynu rdzeniowego wokół kręgosłupa podczas praktyki, co sprzyja regeneracji dysków międzykręgowych. Coś, co rzadko dzieje się w ciągu dnia. Tysiące trzy. I jest więcej. Osoby, które przyjęły ten rytuał przez dziewięćdziesiąt dni, miały mniejszą częstość występowania bezsenności, bólów kulszowych i potrzeby stosowania środków przeciwbólowych. Wniosek naukowców był jasny. To ćwiczenie można uznać za jedną z najskuteczniejszych metod nielekowych w celu zapewnienia ulgi lędźwiowej i jakości snu u osób powyżej sześćdziesiątego roku życia. Teraz, gdy rozumiesz moc tej praktyki, nadszedł czas, aby nauczyć się, jak włączyć ją do swojej rutyny w prosty i skuteczny sposób. Od dzisiaj. Teraz, gdy znasz już praktykę i wiesz, co nauka już udowodniła, nadeszła twoja kolej. Dzisiaj przed snem poświęć zaledwie sześćdziesiąt sekund, aby zadbać o swój kręgosłup i swój sen. Nie potrzebujesz niczego poza poduszką lub zwiniętym ręcznikiem, wygodnym miejscem i swoim oddechem. Przejrzyjmy razem krok po kroku. Połóż się na plecach w łóżku z wyprostowanymi nogami. Umieść poduszkę lub ręcznik tuż pod odcinkiem lędźwiowym, w punkcie, w którym twoje plecy dotykają materaca. Dostosuj się, aż poczujesz lekki łuk w plecach. Ani za dużo, ani za mało. Teraz zamknij oczy i oddychaj głęboko. Wdychaj przez nos przez cztery sekundy. Wstrzymaj oddech na dwa sekundy. Wydychaj powoli przez usta przez sześć sekund. Powtarzaj ten cykl przez sześćdziesiąt sekund. Usuń ręcznik, połóż się normalnie i poczuj, jak twoje ciało jest lżejsze. Możesz to robić codziennie lub jeśli wolisz tylko w nocy, gdy czujesz ból lub napięcie w plecach. Ale pamiętaj, im większa częstotliwość, tym lepszy rezultat. A teraz chcę zaproponować Ci wyzwanie, jeśli oglądasz mnie z Polski lub z dowolnej części świata. Wykonaj to ćwiczenie dzisiejszej nocy i skomentuj poniżej, jak się poczułeś po przebudzeniu jutro. Podaj swój wiek i miasto, z którego oglądasz. Osobiście odpowiem na pierwszych sto komentarzy z ekskluzywnymi wskazówkami. A w następnym filmie odkryjesz rytuał oddechowy, który Japończycy wykonują rano.